Witajcie ponownie. W ludzkim ciele naukowcy opracowują mikroskopijne maszyny, które mogą podróżować przez naczynia krwionośne i tkanki, aby wykonywać precyzyjne zadania medyczne. Te maszyny, znane jako nanoboty, są zaprojektowane do identyfikowania specyficznych markerów chorobowych, dostarczania leków bezpośrednio do dotkniętych obszarów i całkowitego omijania zdrowych tkanek. W przeciwieństwie do tradycyjnych metod, które obejmują ogólne leczenie, te urządzenia pozwalają na ukierunkowane działanie u źródła choroby. Poprzez zmniejszenie niepotrzebnych uszkodzeń i zwiększenie skuteczności leczenia, medycyna nanobotowa ma poprawić czas rekonwalescencji i wyniki leczenia. Ten film wyjaśnia, jak te maszyny są projektowane i testowane. Nanoboty są zazwyczaj budowane w skali od dziesiątek do setek nanometrów, co pozwala im poruszać się w naczyniach krwionośnych i przestrzeniach tkankowych, które byłyby niedostępne dla tradycyjnych urządzeń medycznych. Maszyny te są konstruowane z biokompatybilnych materiałów takich jak złoto, krzem czy struktury oparte na węglu, aby zapobiec odrzuceniu przez układ odpornościowy. Nanobot może zawierać mechanizmy napędowe, sensory, komory do przechowywania leków oraz systemy komunikacji, a wszystko to jest zminiaturyzowane do niezwykle kompaktowej formy. Poprzez łączenie tych komponentów w skali nano, inżynierowie mogą tworzyć autonomiczne lub półautonomiczne maszyny zdolne do poruszania się wewnątrz ludzkiego ciała, aby dostarczać wyniki terapeutyczne. Napęd to jedno z głównych wyzwań w projektowaniu nanobotów. Aby poruszać się w płynnych środowiskach, takich jak krew czy limfa, nanoboty mogą używać wici, niczym ogonów, reakcji chemicznych, a nawet pól magnetycznych. Niektóre nanoboty są napędzane przez maleńkie silniki chemiczne, które reagują z substancjami w krwiobiegu, wytwarzając ruch. Inne są poruszane zewnętrznie, za pomocą obracających się pól magnetycznych, kontrolowanych spoza ciała. Te systemy napędowe pozwalają nanobotom dotrzeć do konkretnych miejsc, takich jak guz czy obszar infekcji, bez gubienia się czy utykania w złożonej geometrii układu naczyniowego. Nawigacja i precyzyjne dotarcie do celu są kluczowe dla skuteczności nanobotów. Niektóre nanoboty wykorzystują czujniki chemiczne, które wykrywają zmiany P H, temperatury lub obecność specyficznych biocząsteczek wskazujących na chorobę. Inne natomiast posługują się systemami naprowadzania opartymi na obrazowaniu, reagując na sygnały z ultradźwięków lub rezonansu magnetycznego.
Dzięki wbudowanym czujnikom lub zewnętrznym systemom naprowadzania, nanoboty mogą przemieszczać się w kierunku komórek docelowych, omijając zdrowe tkanki. To selektywne celowanie zmniejsza ryzyko skutków ubocznych i sprawia, że leczenie jest znacznie bardziej efektywne niż tradycyjne metody ogólnoustrojowe, takie jak leki doustne czy zastrzyki dożylne. Dostarczanie leków za pomocą nanobotów to znacznie więcej niż tylko transport medykamentów. Te maszyny mogą być programowane tak, aby uwalniały swój ładunek tylko w określonych warunkach. Na przykład nanobot przenoszący leki chemioterapeutyczne może uwalniać je tylko w obecności markerów komórek nowotworowych lub gdy osiągnie określony poziom P H typowy dla środowiska guza. Ten rodzaj warunkowego uwalniania zapewnia, że zdrowe tkanki są oszczędzane, podczas gdy obszary dotknięte chorobą otrzymują pełną dawkę. Taka kontrola pomaga zminimalizować szkody uboczne i może znacząco zmniejszyć dyskomfort oraz komplikacje często związane z konwencjonalnymi terapiami. Jednym z obiecujących zastosowań są nanoboty zaprojektowane do rozbijania zakrzepów krwi. Te małe cudeńka potrafią wykrywać tworzenie się skrzepów i albo mechanicznie je rozbijać, albo dostarczać środki rozpuszczające zakrzepy bezpośrednio do miejsca problemu. To jest szczególnie ważne w leczeniu udarów mózgu czy zapobieganiu zatorowości płucnej, gdzie czas to pieniądz, a precyzja jest na wagę złota. Nanoboty mogą być również używane w połączeniu z czujnikami, które wykrywają wczesne tworzenie się zakrzepów, co umożliwia interwencję, zanim dojdzie do poważnych uszkodzeń. Takie podejście może prowadzić do medycyny prewencyjnej w czasie rzeczywistym, która działa szybciej niż tradycyjne interwencje farmaceutyczne. Kolejny obszar badań koncentruje się na naprawie komórek i regeneracji tkanek. Niektóre nanoboty są zaprojektowane do przenoszenia materiału genetycznego, białek lub innych środków biochemicznych, które stymulują gojenie lub zastępują uszkodzone składniki komórki. W niektórych eksperymentach nanoboty były wykorzystywane do dostarczania czynników aktywujących komórki macierzyste, a nawet narzędzi do edycji genów, takich jak CRISPR, w bardzo specyficzne miejsca. Ten poziom precyzji otwiera możliwość leczenia chorób genetycznych lub naprawy narządów bez rozległej operacji czy ogólnoustrojowego leczenia farmakologicznego. Długoterminowym celem jest stworzenie narzędzi, które mogą utrzymywać i odbudowywać systemy biologiczne od wewnątrz.
Nanoboty mogą być również wykorzystywane do celów diagnostycznych bez konieczności podawania leków. Taki bot mógłby podróżować po krwiobiegu i zbierać dane o środowisku komórkowym, stężeniach chemicznych czy anomaliach strukturalnych. Po zakończeniu misji bot mógłby opuścić ciało lub bezprzewodowo przesłać dane do zewnętrznego odbiornika. Ta metoda dostarcza znacznie bardziej szczegółowych informacji niż same badania krwi czy obrazowanie, umożliwiając lekarzom wykrywanie chorób na wcześniejszych etapach. Możliwość zbierania wewnętrznych danych bez inwazyjnych procedur mogłaby przekształcić medycynę w kierunku szybszej i dokładniejszej diagnostyki. Zasilanie tych maszyn pozostaje złożonym problemem. Niektóre nanoboty wykorzystują chemiczne paliwa pochodzące z płynów ustrojowych, takich jak glukoza czy mocznik, do zasilania małych wewnętrznych silników. Inne są zasilane z zewnętrznych źródeł, takich jak ultradźwięki czy pola magnetyczne. Idealne rozwiązanie równoważy gęstość energii, czas działania i bezpieczeństwo. Na razie wiele eksperymentalnych projektów opiera się na zewnętrznych polach, aby utrzymać kontrolę zarówno nad nawigacją, jak i zasilaniem, co pozwala badaczom zatrzymywać i uruchamiać urządzenia w miarę potrzeb. W miarę jak technologia baterii i pozyskiwanie energii będą się poprawiać, możliwe staną się bardziej autonomiczne i długotrwałe systemy nanobotów. Bezpieczeństwo i interakcja z układem odpornościowym to główne kwestie. Mimo że nanoboty są projektowane z użyciem materiałów biokompatybilnych, układ odpornościowy może nadal rozpoznawać je jako obce obiekty. Aby tego uniknąć, niektóre boty są pokrywane substancjami takimi jak glikol polietylenowy lub projektowane z właściwościami maskującymi, które naśladują komórki biologiczne. Inne projekty mają na celu zminimalizowanie powierzchni lub kształtu, aby zmniejszyć wykrywalność. Prowadzone są ciągłe badania, aby ocenić, czy wielokrotna ekspozycja może prowadzić do powikłań, zwłaszcza jeśli boty mają pozostać w organizmie przez dłuższy czas lub wykonywać ciągłe monitorowanie. Przyszłe systemy mogą łączyć wszystkie te cechy w wielofunkcyjne platformy. Pojedynczy nanobot mógłby wykrywać nieprawidłowości, bezprzewodowo je raportować, dostarczać leki i weryfikować skuteczność leczenia poprzez kolejne odczyty chemiczne.
Skoordynowane grupy botów mogłyby wykonywać rozproszone zadania, takie jak mapowanie rozmiaru i struktury guza, jednocześnie dostarczając terapię. Integracja z zewnętrznymi systemami kontroli lub algorytmami uczenia maszynowego mogłaby pozwolić na niezależne podejmowanie decyzji wewnątrz ciała. Te osiągnięcia sugerują, że medycyna nanobotowa nie jest tymczasową innowacją, lecz fundamentalną zmianą w sposobie diagnozowania i leczenia schorzeń. Niektórzy badacze zgłębiają hipotetyczne zastosowania, które wykraczają daleko poza obecne cele medyczne. Jedna z koncepcji zakłada, że nanoboty pozostawałyby w ciele na stałe, zapewniając ciągłe monitorowanie i wczesną interwencję, funkcjonując jako wewnętrzny system wsparcia medycznego. Inni wyobrażają sobie roje botów współpracujących ze sobą w celu budowania mikroskopijnych rusztowań do regeneracji całych organów, czy też do ponownego łączenia uszkodzonej tkanki nerwowej. Spekuluje się również na temat wykorzystania nanobotów do dynamicznej zmiany ekspresji genów w odpowiedzi na warunki środowiskowe lub zmiany metaboliczne. Chociaż te pomysły nie są jeszcze praktyczne, ilustrują szeroki wachlarz rozważanych możliwości. Medycyna nanobotyczna, niczym w laboratoriach profesor Religii, coraz śmielej zmierza ku praktycznemu zastosowaniu, przechodząc od kontrolowanych eksperymentów laboratoryjnych do ukierunkowanych, wczesnych badań klinicznych. Tworzone są urządzenia, które niczym małe pogotowie ratunkowe rozbijają niebezpieczne zakrzepy, dostarczają leki przeciwnowotworowe w precyzyjnie odmierzonej dawce oraz wspierają regenerację tkanek na poziomie komórkowym, niczym ogrodnicy dbający o każdą roślinkę. Niektóre systemy reagują na sygnały chemiczne w organizmie, podczas gdy inne, niczym zdalnie sterowane drony, wykorzystują zewnętrzne metody kontroli, aby doprowadzić je do precyzyjnie określonych miejsc. W miarę jak testy będą coraz doskonalsze, a produkcja bardziej niezawodna, te miniaturowe maszyny mogą stać się standardową częścią leczenia. Dziękuję bardzo za uwagę. Proszę o polubienie i subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnych filmach.